Gdzie byłeś?
U miksera. Kompletnie straciłem rachubę czasu.
I stay up late nights, smoking in the moonlight, tripping on how this world works, looking for some insight. Inhale, hold tight, this could be my last breath. The carbon I exhale, it's butterfly effects.
Marian śmiał.
Co to kurde ma być?
O, mamma mia.
Znał pan moją mamę?
Tylko nie to.
Bardzo mi na tobie zależy, nawet nie wiesz jak bardzo.
Rzeczywiście, Marek ostatnio zachowuje się jakoś dziwnie. Coś ukrywa.
Śmieję się po prostu, bo wychodzi na to, że przez pana oszukuję Kingę.
Nie oszukujesz, bracie, tylko dotrzymujesz tajemnicy.
Absolutnie ze sobą nie mamy nic wspólnego. Jesteśmy przyjaciółmi.
Powiedz mi. No powiedz, że ją kochasz.
Ja nie chcę być tylko twoim kumplem.
Chyba nie możemy tego zrobić.
Nie mogę wyjechać bez pożegnania, mam tu sporo dobrych znajomych.
Poczekaj, poczekaj. A my to się nie znamy?
Więcej już nie zobaczysz tego kolesia. Pewnie właśnie wyjeżdża z miasta.
Wynoś się!
Stop and think, but through the mud and the mire, the joy and the strife, no one can claim that I didn't live all of this beautiful life.
Jaka przeszłość, o czym ty mówisz?
Dobrze wiesz o czym. Nie udawaj, że nie wiesz, Iza.